No nie, to był naprawdę głupi pomysł, pomyślał Kuba, gdy zdał sobie sprawę z tego, co narobił. Konfetti, które przed chwilą odpalił w swoim pokoju, rozleciało się na wszystkie strony, tworząc niezwykły, kolorowy bałagan. Kuba był ciekawy efektu, który wywoła wystrzelenie konfetti, ale przerosło to jego oczekiwania. Nie myślał o tym, co będzie potem. Chciał tylko zobaczyć, jak nowa zabawka działa. Rodzice Kuby mieli wrócić z zakupów za około 15 minut. Chłopak wiedział, że musi szybko posprzątać ten bałagan, zanim wejdą do domu. Zaczął zbierać konfetti, najpierw ręcznie, a potem używając odkurzacza. Pracował bez wytchnienia, próbując przywrócić porządek w swoim pokoju. Zbierał konfetti z łóżka, biurka, półek i szafy, a także za nimi. Gdy usłyszał dźwięk otwieranego zamka, właśnie chował odkurzacz. Zdążył samą porę. Gdy rodzice wrócili, Kuba był już gotowy na ich powitanie. Miał nadzieję, że nie zauważą śladów po konfetti, ale wiedział też, że musi się przygotować na ewentualne pytania.
Wygląda na to, że musiała być fajna impreza, kiedy nas nie było.
Powiedziała mama Kuby, patrząc na lampę w pokoju, o której chłopak zapomniał sprzątając.
No tak.
Odpowiedział Kuba lekko zawstydzony.
To było takie małe nieporozumienie.